Dzisiaj opowiem Wam o nieco już zapomnianej książce Wielki Bazar Kolejowy. Autor książki, Paul Theroux, wyruszył pewnego dnia pociągiem na wschód. Swą podróż rozpoczął w Londynie, a potem przez Europę, Bliski Wschód, Indie, Azję Południowo-Wschodnią dotarł do Japonii. Podróżował m.in. Orient Expressem i koleją transsyberyjską. Tirii świadomie omijał miejsca polecane w przewodnikach. Szedł zwykle tam, dokąd niosły go oczy, węch i słuch. Bardziej fascynowała go sama podróż i napotkani ludzie niż potrzeba dotarcia do celu. Tirii niczego nie koloruje. Jest cudownie egoistyczny, szczery i sarkastyczny. Wydana w 1975 roku książka sprzedała się w 1,5 milionowym nakładzie. Uznano ją wówczas za początek nowego rodzaju literatury podróżniczej. Jeśli lubicie podróże pociągami, to musicie ją koniecznie przeczytać. Dziś dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli Wam się podobało, to kliknijcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz.